Zgodnie z zapowiedziami w miejskiej ciepłowni przy ulicy Konstantynowskiej w Aleksandrowie rozpoczął się kolejny etap modernizacji. Obecnie trwa montaż nowego, proekologicznego i bardziej wydajnego kotła.
Na uwagę zasługuje technologia ścian szczelnych. Polega ona na tym, że poszczególne rury połączone są płetwą wewnętrzną, co daje pełną szczelność kotła. Poza tym różnica polega również na tym, że kocioł nie będzie miał obmurza tradycyjnego, jedynie izolację i opancerzenie blachą trapezową. Dodatkowym elementem jest rozwiązanie rusztu. Otóż ruszt będzie przystosowany do paliwa dwojakiego rodzaju. Otóż jeden z koszy będzie zasilany miałem węglowym, natomiast drugi, ten wyższy, będzie zasilany zrębkami drewnianymi, czyli biomasą.
W międzyczasie powstaną też nowe instalacje nawęglania, nadmuchu, odpylania i odżużlania. Nowy kocioł dzięki technologii ścian szczelnych będzie bardziej wydajny i oszczędny. Mówiąc prosto, spali o dziesięć procent opału mniej niż tradycyjne kotły, dając więcej ciepła. Wypuści też do atmosfery mniej spalin, bo tylko sto miligramów na metr sześcienny. Obecnie obowiązująca norma dopuszcza czterysta miligramów i w niej mieszczą się stare kotły. Po zainstalowaniu nowej instalacji nawęglania, odpylania, odżużlania i nadmuchu również one emitować będą mniej spalin. Miejska ciepłownia należy do P G K I M. Modernizacja kotła jest możliwa dzięki pieniądzom unijnym, jakie udało się przedsiębiorstwu pozyskać z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Łódzkiego na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego. Prace potrwają do sierpnia dwa tysiące dwunastego roku. P G K I M wyda na nie dziesięć milionów złotych, w tym cztery miliony z dotacji unijnej. W ramach modernizacji już latem rozpoczęto wymianę czterystumetrowego fragmentu sieci ciepłowniczej. W przyszłym roku wymieniony zostanie kolejny pięćsetpięćdziesięciometrowy odcinek. Po modernizacji mieszkańcy powinni płacić mniej za ciepło przy założeniu, że nie wzrosną ceny węgla. Ciepłownia będzie też bardziej ekologiczna.